Hej, dzień dobry, tutaj Wybredna Maruda i zapraszam Was dzisiaj na kolejny book haul i jest to jednocześnie ostatni book haul w tym roku. Nie spodziewam się już raczej żadnych nowych książek. Mam jeszcze jedne zamówione, spoiler, Sanderson, trzy książki Sandersona, ale one przyjdą dopiero w styczniu, bo nie wiadomo dlaczego księgarnia M A G, kiedy zamawia się u nich w przedsprzedaży, wysyła książki z czasem oczekiwania trzydzieści sześć dni roboczych. Why? Leo, why for money? Nie wiem. Ale dobrze, przybywam dzisiaj z tym, co mam, co udało mi się nazbierać przez ostatnie dwa trzy miesiące. Zacznijmy od dwóch rzeczy, o których krótko, ponieważ opowiadałam Wam o tym w ostatnim filmie, we wrap-upie z listopada, ponieważ, ponieważ są już one przeczytane, są to dwa komiksy. Po pierwsze Bloom dla fanów Heartstoppera. Książka idealna dla fanów Heartstoppera, ponieważ również mamy miłość męsko-męską, mamy młodzieżowy klimat, mamy też grupę znajomych, którzy są mega toksyczni, wredni, paskudni i po prostu szkoda gadać, ale ogólnie jest uroczo, bardzo fajna kreska, we wrap-upie więcej, podobnie jak o Lore Olympus, czyli komiksach, które robią olbrzymią furorę w internecie, ponieważ można je czytać za darmo na Webtoonie. To niestety kosztuje sto pięćdziesiąt złotych cena okładkowa. Boli, boli. Wydanie, wydane jest ładne, ładnie, bo to jest papier kredowy bodajże, nie wiem jak to się nazywa, że jest śliski i błyszczący. I gruby. Twarda oprawa, to się ceni, ale jednak, wiecie, komiks czytamy w pół godziny. Czy na pewno jesteśmy w stanie na to tyle wydać? Już pytanie do Was. Ja tu wiecie, biorę już książkę, ja już widzę, Wy jeszcze nie. Jedyne co widzicie to emocje na twarzy May. I emocje są wielkie, ponieważ mam tutaj Siedmiu mężów Evelyn Hugo. W twardej oprawie, w twardej oprawie z obwolutą. Jeżeli ktoś nie widział jeszcze, jak wygląda to pod obwolutą, mamy taśmę filmową. Jak wiecie, ja tę książkę uwielbiam. Ja w ogóle y, pokochałam to, co pisze Taylor Jenkins Reid, w zasadzie po dwóch książkach. Jestem po Daisy Jones and the Six, to był mój chyba ulubieniec zeszłego roku, jeżeli się nie mylę. Ogromnie czekam na serial, który w marcu, premiera w marcu z samym Claflinem i w ogóle, o matko, umrę. Natomiast Siedmiu mężów Evelyn Hugo słuchałam w audiobooku nad puzzlami, zryczałam się nad tymi puzzlami i potem kupiłam sobie wersję papierową, tą w miękkiej oprawie, po czym tydzień później wydawnictwo ogłosiło: hej, wydajemy twardą oprawę. Ja mówię, dzięki! Dzięki za teraz! No musiałam mieć. Musiałam mieć, więc mam już dwa egzemplarze, trzy z audiobookiem. Dość niespodziewanie dostałam również Rodzinę Monet od wydawnictwa U and I i niestety ja nie powiem Wam nic za specjalnie o tej książce. Wydaje mi się, że to było jakieś, wiecie, wattpadowe czy coś takiego. A piętnaście lat, traci mamę i babcię, aha, trafia do willi zamieszkałej przez pięciu władczych i zdystansowanych mężczyzn. To brzmi bardzo źle, przepraszam. W sensie, ja, ja nie mówię, że ta książka jest zła, nie czytałam, nic nie wiem, ale ten opis, pomyślałam o pięćdziesięciu twarzach Greya, pięcioma Greyami. Och, nie wzięłam. Dobra. Dostałam również e, box z Galantem, V A. Schwab Galant, jeszcze nie przeczytany. Do V A. Schwab mam Love-Hate Relations, ponieważ e, Jedną książkę jej lubię, drugą nie, trzecią średnio. W związku z czym jestem ciekawa, jak spodoba mi się Galant, bardzo spodoba mi się okładka, w boksie była jeszcze świeczka i były skarpetki, także bardzo doceniam takie, takie boksy fajne, wiecie, dodatki P R-owe. Mam tutaj także Z ogniem we krwi, to jest książka, którą czytałam we współpracy z wydawnictwem Insignis, macie na kanale filmik i bardzo mnie ta książka zaskoczyła, ponieważ jest to reklamowana jako paranormal romance. Jak wiemy, te czasy romansów paranormalnych przeszły dawno, nieprawda, i nikt nie chce do tego wracać. Natomiast to nie jest dla niej dobra reklama, ponieważ ta książka jest dobra. Tylko dlaczego my ją reklamujemy jako romans paranormalny? No i przeczytałam również jedną z książek, która, spoiler, będzie w najlepszych książkach przeczytanych w roku dwa tysiące dwudziestym drugim i jest to The Atlas Six. Przybył do mnie egzemplarz finalny, wcześniej czytałam um, egzemplarz recenzencki e-booka. Dostałam również od Insignis bardzo niesamowitą medycynę Adama Keya. To jest ten pan, który napisał na przykład um, Będzie bolało i teraz powstał serial. Nie chcę skłamać, czy on jest na H B O. Jest gdzieś na jakiejś platformie, której ja nie mam, więc nie mogę tego obejrzeć. Bardzo niesamowita medycyna. Kojarzy mi się z tymi książeczkami, nie wiem, czy pamiętacie, ja je czytałam za dzieciaka. Straszna historia. I tam było ci wredni Egipcjanie, ci parszywi Celtowie, Celci. Jakieś takie rzeczy i tam były takie małe komiksy i ciekawostki historyczne i tak dalej. I tu jest na tej samej zasadzie zrobione, e, tylko z, z medycznego punktu widzenia, ciekawostki dotyczące medycyny z jakimiś komiksami, humorystycznie to wszystko przedstawione. E, jak przeczytam, opowiem Wam o tym więcej. E, kolejna książka, o której nie wiem zbyt wiele, to Ostatniej nocy w klubie Telegraf. Dostałam to od wydawnictwa Winidia. E, siedemnastoletnia Lili nie potrafi sobie przypomnieć, kiedy dokładnie to pytanie... Aha, bo to było pytanie, dobra, moment. Ta książka była o dwóch kobietach, które się w sobie zakochały. Mamy tutaj Amerykę, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Nie jest to bezpieczne miejsce dla dwóch zakochujących się w sobie dziewczyn, szczególnie w Chinatown. Więc mamy tutaj troszeczkę też wydźwięk historyczny, jak wiecie. Ja i historia? No! Dlatego nie mam jak na razie jakiegoś wielkiego zainteresowania tym. Jeszcze od Insignis dostałam Wiedźmy Kijowa. To też jest książka, o której się zrobiło dość głośno, szczególnie teraz, wiecie, w sytuacji związanej z Ukrainą. Szalona podróż przez historię, sztukę i magię Kijowa, list miłosny do stolicy Ukrainy i fantastyczna książkowa przygoda. Doskonale się bawiłem, to mówi Wojciech Chmielarz. Znowu historia, polityka, coś, no, no nie, to nie jest coś, w czym ja bym się zaczytywała dniami i nocami. Kolejna książka, ja jestem jej bardzo ciekawa i, i mam pewne plany co do tej lektury, ale to z czasem. Jest to Grown, dorosła, to jest his-, książka, którą dostałam od Winidia.
I podobno jest to lektura bardzo bolesna, ponieważ mamy tu, trochę jak w tym, co pisze Taylor Jenkins Reid, mamy historię dziewczyny, która chce osiągnąć karierę w muzyce, chce zostać gwiazdą sceny, ale z tym wiążą się pewne problemy, pewne wyrzeczenia. Ona jest osobą czarnoskórą, bardzo, bardzo trudno jest jej się przebić, zostaje zauważona, ale oczywiście menadżer, nie każdy menadżer dobre intencje ma. No i słuchajcie, mam jeszcze takie trzy książki, które są piękne w twardych oprawach. Jest to seria Tahereh Mafi, Shatter Me w oryginale. To było u nas wydane jako Dotyk Julii przez wydawnictwo Otwarte lata temu. Ja czytałam trzy pierwsze tomy, które na tamten moment wydawały mi się ok. To znaczy pierwszy tom naprawdę mi się podobał, bo to była na tamte czasy taka powiedzmy dość typowa dystopia, ale mm, podobało mi się to, co zrobiła autorka, że ona wykreślała różne rzeczy w tekście. Chodzi o to, że nasza główna bohaterka siedzi gdzieś tam zamknięta, jest powiedzmy zmanipulowana totalnie i ona nie do końca wie, które jej myśli są właściwe, które jej myśli są jej własnymi, a które są tymi, które powiedzmy władza w nią wszczepia, tak? Ona, nie wiem, czy tutaj widać, ale niektóre zdania są wykreślone, ponieważ ona jeżeli coś powie, to potem się waha, czy powinna tak mówić i tak dalej. Czytałam również czwarty tom, który już był masakryczny i nie chcę do niego wracać. Nie wiem, po co to powstało. Zamknijmy to w tej trylogii. Tak prezentowały się moje ostatnie zdobycze książkowe. W tym roku nic nowego już do mnie nie przybędzie, więc z kolejnym book haulem widzimy się po nowym roku, ale i tak polecam subskrybować, ponieważ mam w planach dużo różnych fajnych filmów. Nie book haule, ale różne inne fajne tematyczne rzeczy, które na pewno chcielibyście zobaczyć. I know it, I wiem to, I wiem to! Także y, obserwujcie, subskrybujcie, obserwujcie Marudę również na Instagramie i na Facebooku, ponieważ w każdym z tych miejsc wrzucam zupełnie inne rzeczy, więc warto, mówię Wam. Także ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!